A teraz trochę wrócimy już do e, niestety covidowej rzeczywistości i w tej covidowej rzeczywistości muszę Państwu powiedzieć, że bardzo zastanowiła mnie, zastanowił mnie nagły pomór w polskiej reprezentacji lekkoatletycznej, która szykuje się na Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Mieliśmy ostatnio bardzo dobry okres w polskiej lekkoatletyce. Mieliśmy wielu świetnych i mamy wielu świetnych atletów. Wiceprezesem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki jest pan Majewski, znakomity kulomiot, dwukrotny mistrz olimpijski. I to wszystko dobrze wróżyło. Aż tu nagle pytacie Państwo, co to może mieć wspólnego z kowidem. Podam w sposób możliwie najbardziej neutralny informacje, a Państwo wyciągniecie sami wnioski. Oto okazuje się, że dwudziestoośmioletnia nasza Karolina Kołeczek zachorowała na zakrzepicę i nie może wystartować w Tokio. Dwudziestoośmioletnia dziewczyna, sportsmenka znakomita, Karolinka, ma zakrzepicę. Angelika Cichocka ma dolegliwości kardiologiczne. Adam Kszczot, znakomity osiemsetmetrowiec, średniodystansowiec, zupełnie bez formy, nie wystartuje. Biega dużo wolniej i, i narzeka. Sofia Enui, świetna też średniodystan- biegaczka średniodystansowa nasza, ma bóle, które uniemożliwiają jej całkowicie trening. Na zdrowie narzekają także Joanna Jóźwik, Ewa Swoboda, znakomita, Maria Andrejczyk. Przypomnę, że niedawno Maria Andrejczyk uzyskała znakomity wynik, bliski rekordowi świata w rzucie oszczepem. A teraz narzeka na zdrowie. Konrad Bukowiecki, znakomity kulomiot, też narzeka na zdrowie. Co się stało? No i drugą informację muszę podać, choć nic nie sugeruję. Wszyscy oni wzięli udział w akcji Ostatnia Prosta. Zaszczepili się. I mamy w tej chwili w polskiej reprezentacji lekkoatletycznej no, duże poruszenie. Życzę wszystkim zawodnikom powrotu do zdrowia, bo uwielbiam lekkoatletykę i pasjonuję się od, od, od wielu lat zawodami lekkoatletycznymi. I, i zawsze kibicuję też Polakom, którzy no, przecież wygrywali Mistrzostwa Europy niedawno, drużynowe. A tu naraz takie informacje. Do Tokio już mało czasu, a te bidoki chorują.